Witajcie w Gramie Informacji, czyli naszym podsumowaniu pięciu najciekawszych wieści z ostatnich dni. W dzisiejszym wydaniu powiemy o powrocie rycerzy Starej Republiki, graniu na Windows dziesięć oraz łataniu Wiedźmina i Gacka. Zaczynamy!
We have all but destroyed the Jedi Knights.
A zaczynamy mocno, lub też jak kto woli z mocą. Star Wars Knights of the Old Republic dwa The Sith Lords po wielu latach od swej premiery doczekało się aktualizacji. Gra wspiera teraz rozdzielczości do pięciu K, kontrolery oraz Steam Cloud. Posiadacze gry mogą też zdobyć osiągnięcia, a grono przemierzających galaktykę poszerzy się niedługo o właścicieli Maców, systemów Linux oraz SteamOS. Niech moc achievementów będzie z wami.
Alongside him will follow.
Good morning. I'm Phil Spencer, and as the head of the Xbox team, I lead the talented and creative teams responsible for gaming at Microsoft.
Do premiery systemu Windows dziesięć pozostało raptem kilka dni, ponieważ już dwudziestego dziewiątego lipca trafi on do pierwszych użytkowników, którzy to wyrazili chęć skorzystania z darmowej aktualizacji. Tymczasem ostatnie aktualizacje przygotowały środowisko Microsoftu do innej funkcjonalności. Można już strumieniować gry z Xboxa One na urządzenia z Windowsem dziesięć. Teraz czas już tylko na pecetowe ceny gier konsolowych. Tak, też mamy wrażenie, że powinniśmy pisać science fiction.
Ten świat nie potrzebuje bohaterów. Potrzebuje zawodowca.
Zaczynając nasz kącik patchowy, chcemy poinformować, że miliony istnień znów mogą odetchnąć. Oto dostępna jest łatka jeden zero siedem do Wiedźmina trzy, największa wydana do tej pory. Patch waży ponad siedem gigabajtów i wprowadza między innymi skrzynię dla gracza, nowe sortowanie przedmiotów i alternatywny tryb poruszania się. Do tego na graczy czekają poprawki w zadaniach oraz nowe ciuchy dla Ciri. Czemu nikt nie kocha Janka?
Wyszedłem sobie jak co dzień rano zrobić kupę. To mój ulubiony moment dnia. Napawanie się widokiem wschodzącego słońca przy kupie. Coś wspaniałego.
Przechodząc do innej gry, która wymaga łatania zdecydowanie bardziej niż ostentacyjnie ocenione na osiem i pół Wiedźmin, tak, potwierdzamy, patch do Batmana nadleci szybciej niż się spodziewano. Jak zapewnia Rocksteady, pecetowy Arkham Knight powinien doczekać się łatki już w sierpniu. Jest to termin rozsądniejszy niż wcześniej podawana jesień. I szkoda tylko, że taką informację musimy podawać jako jedną z pięciu, które należy uznać za ważne.
From the ashes of Arkham City, the fires are raging, and Gotham is burning.
Niestety musimy zasmucić wszystkich czterech posiadaczy Wii U w Polsce. Jeśli czekaliście na Project Cars na swoją platformę, to niestety nie doczekacie się premiery. Twórcy stwierdzili, że gra jest zdecydowanie zbyt duża, by mogła trafić na konsolę Nintendo. Trochę nas dziwi fakt, że wylanie kubła zimnej wody zajęło im aż tyle czasu. W końcu projekt anulowano też na P S trzy i Xboxie trzysta sześćdziesiąt, z którymi Wii U ma wspólne większość rzeczy, poza wynikami sprzedaży.
I to wszystko w tym wydaniu Grama Informacji. Zapraszamy Was także do obejrzenia najnowszego Gram po godzinach, w którym zajmujemy się losem pecetowych portów, jak również do wysłuchania ostatniego wydania programu. My zaś czekamy na premierę Windows dziesięć i liczymy, że następca Wii U doczeka się więcej miłości. Do usłyszenia w kolejnym wydaniu.